Kia, movement that inspires.
Dzień dobry, witam serdecznie na kanale Kia Oczami Doradcy. Dzisiaj dobra wiadomość, dostępność Kia Proceed GT wraca na dobre. Ten samochód jest na to najlepszym dowodem. Zamówiony w połowie grudnia, wyprodukowany w połowie stycznia z rocznika 2023. Trochę trwało dopięcie finansowania, ale w sumie nikt się nie spodziewał, że to auto tak szybko zjedzie. Panie Damianie, dziękuję po raz kolejny za zakupy, dziękuję za zaufanie i życzę tylko przyjemności z jazdy. A my tymczasem obejrzyjmy ten samochód z bliska. Kia Proceed GT 1.6 turbo, 204 konie, do tego siedmiobiegowy dwusprzęgłowy automat i 265 Nm momentu obrotowego. Wersja GT praktycznie w pełnej konfiguracji, czyli GT z pakietem bezpieczeństwa, z pakietem technologicznym, z pakietem premium i z dachem panoramicznym. Kolor Dark Penta Metal. Swojego czasu chyba nadal jest to mój faworyt, jeżeli chodzi o kolor dla tego auta. Chociaż biały też jest ładny, niebieski jest ładny, czerwony. No dobra, ładnemu we wszystkim ładnie, więc chyba można tak powiedzieć. Natomiast dobra informacja jest taka, że wraca dostępność. Okres oczekiwania według ostatniego biuletynu wynosi do 4 miesięcy i to jest najlepszy dowód na to, że tak faktycznie jest. Ba, nawet jest szansa znaleźć coś dostępnego od ręki, może nawet jeszcze z wyprzedaży rocznika 2022. Tylko ostatnio sprawdzałem, to niebieski był jeszcze, więc osoby zainteresowane czy rocznikiem, czy zamówieniem zapraszam do kontaktu 58 552 36 36. Reflektory full LED, grill, ładny ten grill, tutaj czerwone wstawki, logo GT, czerwone wstawki na dole, oczywiście radar do hamowania autonomicznego, do aktywnego tempomatu, dwupoziomowy asystent pasa ruchu, czujnik martwego pola, felgi osiemnastki, dach panoramiczny, kluczyk zbliżeniowy, elektrycznie składane lusterka, ciemne szyby, chromy wokół okien, te chromy fajnie podkreślają linię tego auta, felgi osiemnastki, kamera cofania, elektryczna, inteligentna klapa bagażnika. Z poziomu komputera można ustawić wysokość podnoszenia, szybkość podnoszenia, tudzież to, że będzie się otwierała po podejściu z kluczykiem do zamkniętego auta. Zamiast machania nogą można po prostu podejść z kluczykiem do zamkniętego samochodu, ta klapa się otworzy. No i ta ponadczasowa linia, która myślę, że szybko się nie znudzi. Do tego mocny silnik 1.6 turbo, 204 konie, felgi osiemnastki, usztywnione zawieszenie, głośniejszy wydech niż w GT Line.
To jest tajemnica sukcesu tego samochodu. Kombi, które nie wygląda jak kombi, duży bagażnik. Można to ubrać jako auto rodzinne i proszę bardzo. Obejrzyjmy go w środku. Wszystko wykończone na miękko, czerwone wstawki, pełna elektryka, fotel elektryczny z dwiema pamięciami. Tutaj jest czujnik martwego pola, otwarcie, zamknięcie klapy bagażnika, cyfrowe zegary, nawigacja z dostępem do internetu z usługą Kia Connect, dwustrefowa klimatyzacja, pakiet zimowy, czyli podgrzewane fotele, podgrzewana kierownica i elektrycznie podgrzewana przednia szyba, automat, asystent parkowania prostopadłego, równoległego, elektryczny, ręczny, podłokietnik, podłokietnik przesuwany. Tu jest jeszcze taka roletka. No i fotel. Pełna elektryka. W środku zamsz, po bokach skóra, czerwone nitki, czerwone przeszycie, logo GT na oparciu, fotel kubełkowy, fajnie wyprofilowany, wygodny i elektryka. Przednia część fotela, cały fotel, kąt nachylenia oparcia i podparcie odcinka lędźwiowego. I dach panoramiczny. Podłokietnik z dwoma uchwytami na kubek, nawiew dla pasażerów, z tyłu USB-C do ładowania urządzeń przenośnych, po bokach dwa isofiksy. Zobaczcie, jak ten fotel jest fajnie wyprofilowany. Elektryczna klapa. Tak jak już powiedziałem, wysokość, szybkość podnoszenia można ustawić z poziomu komputera. I 594 litry pojemności przestrzeni bagażowej, dużo miejsca, dużo schowków. Tu jeszcze kawałek schowka. Nagłośnienie JBL, więc subwoofer. 8 głośników, subwoofer, wzmacniacz. To też składowa pakietu technologicznego. Ładne chromowane nakładki na progi. Jeszcze szybki rzut oka na deskę. A chyba najważniejszego nie podałem. Ceny. 161 400 zł brutto na rocznik 2023. Drzwi pasażera. Logo JBL. Deska. Miękka. Nitka, przeszycie. Schowek. I fotel pasażera z manualną regulacją wysokości i z elektryczną regulacją podparcia odcinka lędźwiowego. Również podgrzewany. Również logo GT. Sufit czarny.
Ładne. Trochę ciasno się tutaj zrobiło, bo kolejka samochodów do wydania, Sportage właśnie wyjeżdża. Picanto i V6. Kolejny Proceed. Ale z tego trzeba się cieszyć. Coś się dzieje, ruch jest. Zdecydowanie ciszej, a w trybie normalnie jeszcze ciszej. Grafika zegarów do ustalenia, to można zmienić. Kamera. Informacja z czujników, tutaj również informacja z czujników. Mamy również asystenta parkowania przez przytrzymanie tego przycisku. I przez przeklikanie wybieramy tryb, w którym ma pracować. Jeżeli mamy go na parkingu, to jest również asystent wyjazdu, czyli on może nam wyjeżdżać z miejsca parkingowego. To też w sumie spoko. Automatyczna dwustrefowa klimatyzacja, pakiet zimowy, grzany fotel, grzana kierownica, grzany fotel pasażera i grzana szyba elektrycznie podgrzewana. Tutaj indukcja. Lusterko fotochromatyczne, schowek na okulary, dach panoramiczny. Wszystko w elektryce. Już tutaj nie kopcimy, gasimy samochód. I roleta również elektryczna. Możemy jeszcze zajrzeć pod maskę. Kluczyki wyglądają tak. Tu w środku oczywiście bagnet. 1.6 turbo, 204 konie i 265 Nm momentu obrotowego. Do tego wszystkiego automat 7 DCT. Frajda z jazdy gwarantowana. Cena 161 400 zł brutto. Osoby zainteresowane zapraszam do kontaktu. Panu Damianowi życzę tylko przyjemności z jazdy. Po raz kolejny dziękuję za zakupy, dziękuję za zaufanie. No i dziękuję za cierpliwość, bo to tak naprawdę kolejne podejście do Proceeda.
Sportage wyjechał, więc jeszcze jedna rundka. Kia Proceed GT 1.6 Turbo 204 konie. Pełna konfiguracja w kolorze Dark Penta Metal. Prawie czarny, a jednak zdecydowanie bardziej praktyczny niż czarny. Fajnie się komponują te czerwone wstawki. Ładnie. Jakbym miał wybrać kolor dla siebie, to miałbym duży problem. Dziękuję za uwagę, dziękuję, że obejrzeliście film do końca. Tradycyjnie proszę łapki w górę, subskrypcje, komentarze. To pomaga zwiększyć zasięg moich filmów i do zobaczenia przy następnym filmie. Dobrego dnia Wam życzę, trzymajcie się.
Kia, movement that inspires.